Był takim przekaźnikiem.
Komórką dowodził stary. O wszystkim wiedzieli i Długi, i Franek.
Wiedzieliście?
W ogólnych zarysach. Jestem przecież szefem sztabu.
A jakie to były informacje, jeśli można wiedzieć?
Różne adresy lokali konspiracyjnych, listy działaczy partyjnych.
I gestapo przychodziło i robiło kipisz w mieszkaniu jakiegoś towarzysza.
Nie. Eliminowaliśmy w ten sposób reakcyjne podziemie.
Akowców?
Polskie elementy faszystowskie.
AK, delegatura, pseudonimy, nazwiska, adresy. Jakoby to byli aktywni komuniści. Albo po prostu.
Więc te oskarżenia w biuletynach AK, że nasza partia stoi za wpadkami ich lokali, to prawda.
Towarzyszu, walka z reakcją jest ważniejsza od walki z okupantem, którego i tak zmiażdży Czerwona Armia. Szkopy przegrają. Pomyślcie o przyszłości. Już dziś trzeba przygotować grunt.
Widziałeś?
No nieźle.
Wszystko jasne.
Znaczy wewnątrz partii też tak rozwiązujemy problemy kadrowe? Za pomocą dezinformacji?
Nie. Myśleliśmy kiedyś nad denuncjacją.